Dzień dobry Państwu. Nazywam się Tomasz Drzał, jestem dyrektorem zarządzającym Krajowej Izby Klastrów Energii i OZE. Chciałbym dzisiaj Państwu powiedzieć trochę o klastrach energii, które zdaniem Izby i zdaniem wielu ekspertów są przyszłością energetyki nie tylko w Polsce, ale też i w Europie. Lokalna energetyka rozproszona, przyszłość i konieczność, proszę Państwa. My w Krajowej Izbie Klastrów Energii, jak widzimy na tym pierwszym slajdzie, tworzymy przyszłość polskiej energetyki rozproszonej. To są oczywiście nie tylko klastry, to są wszystkie społeczności energetyczne. I proszę Państwa, już na początek kluczowy slajd w mojej prezentacji. To jest slajd do zapamiętania. To jest prawo Murphy'ego. Człowiek, ustawodawca też, postępuje rozsądnie wtedy i tylko wtedy, gdy wszelkie inne możliwości zostały już wyczerpane. To jest slajd do zapamiętania, ponieważ on znakomicie obrazuje, jak wygląda polskie ustawodawstwo w zakresie prawa energetycznego. Wydawałoby się, że koncepcja polskiego systemu energetycznego, jeszcze przygotowana przez Ministerstwo Energii, którego już nie ma, natomiast została koncepcja i ona jest dość prosta. Jest to energetyka rozproszona jako element sektora energetycznego w Polsce, czyli sektor energetyczny dzielony na energetykę systemową i właśnie energetykę rozproszoną, którą można podzielić na prosumentów, klastry energii, miejskie układy kogeneracji, inne społeczności energetyczne i wydaje się to być bardzo prostym rozwiązaniem. Energetyka rozproszona, klastry energii, zgodnie również z tym, o czym pisało i przygotowywało to Ministerstwo Energii, to jest przede wszystkim poprawa lokalnego bezpieczeństwa energetycznego. Tak istotnego aktualnie, mając za swoją wschodnią granicą wojnę i przykłady, jak ta energetyka rozproszona w przypadku Ukrainy realnie zadziałała. Proszę Państwa, nawet jeżeli wróg zaatakował farmę fotowoltaiczną, zniszczył jej część, widzieliśmy zdjęcia i wyglądało to tragicznie. Po pierwsze, cała farma poza tą zniszczoną częścią dalej działała. Ta część bardzo szybko była odbudowana i pozwoliła dalej funkcjonować, więc jest to również ze strategicznego punktu widzenia bardzo dobry ruch, jeżeli w Polsce moglibyśmy budować energetykę rozproszoną z prawdziwego zdarzenia. Oczywiście klastry energii to jest również innowacyjność, to są również współprace na poziomie lokalnym między samorządami, przedsiębiorcami i również placówkami naukowymi. Natomiast bardzo dobrze opisane koncepcje i bardzo dobrze przemyślane, wzorowane trochę na rozwiązaniach skandynawskich projekty, które zostały tutaj w Polsce zaimplementowane przez Ministerstwo, tak jak mówię, Energii, teraz już nieobecne.
Klastry energii są narzędziem rozwoju lokalnego, czyli właśnie lokalna niezależność energetyczna, zwiększenie pewności i ciągłości dostaw, zagospodarowanie lokalnie dostępnych zasobów, rozwój społeczeństwa obywatelskiego przede wszystkim. Dlatego też na samowystarczalne energetycznie społeczności tak bardzo stawia Unia Europejska. W Polsce emanacją tych społeczności energetycznych są właśnie głównie klastry energii. I teraz, proszę Państwa, żeby była jasność, klastry energii nie są jakąś efemerydą na całym obszarze polskiej energetyki, tylko są dość istotnym jej elementem. Tutaj możemy zobaczyć takie spółki jak Tauron, KGHM, Polska Grupa Energetyczna czy Bogdanka, świeżo założony klaster na Lubelszczyźnie i wiodące klastry takie jak klaster Żywiecki czy Z-klaster ze Zgorzelca. To są bardzo duże podmioty i powiedziałbym nawet wiodące na polskim rynku, jeżeli chodzi o energetykę, więc klastry nie są przedsięwzięciami niszowymi, one mają coraz większy udział w systemie energetycznym. Oczywiście chcielibyśmy, żeby ten udział był jeszcze większy. I co to jest klaster na przykładzie klastra zgorzeleckiego? No, jest to porozumienie lokalnych konsumentów i producentów energii, jednostek samorządu terytorialnego, przedsiębiorców, uczelni, instytutów badawczych, spółdzielni, wspólnot mieszkaniowych i prosumentów. Zasada jest prosta. Na danym obszarze w jednym miejscu produkujemy prąd i na tym samym obszarze w innym miejscu go odbieramy. Tak jak powiedziałem, jest to teoretycznie banalnie proste. Niestety, niestety to, co było na kluczowym slajdzie mojej prezentacji, czyli nasz szanowny ustawodawca postanowił nam to proste rozwiązanie skomplikować. Jak wygląda standardowy klaster, znowu na przykładzie klastra zgorzeleckiego. Tutaj widzimy, ilu jest uczestników takiego klastra. To jest, proszę Państwa, 90, a myślę, że teraz aktualnie nawet pewnie ponad setka przedsiębiorstw, 86 producentów energii, 83 producentów energii, jedna spółka dystrybucyjna własna, niezależna od systemu energetycznego, dwie firmy z sektora nowoczesnych technologii. Proszę Państwa, teraz w Z-klastrze właśnie w hubie innowacji powstał pierwszy polski, no, prawdziwy polski samochód elektryczny. Jest to dostawczy projekt Evan, który razem z NCBIR jest przez Z-Cluster i przez spółkę Innovation AG prowadzony. I to też nie jest przypadek, że właśnie taki projekt mógł powstać w klastrze energii. I tutaj Państwo też widzą slajd, który mówi, jak wygląda składowa cena energii w Polsce. Po to ten slajd tutaj jest, żebyście Państwo mogli zobaczyć, ile z tych składowych ceny można by było wyeliminować, jeżeli mielibyśmy przesył energii na krótkie odległości z miejsca A do miejsca B w ramach jednego klastra.
Oczywiście każdy, kto czyta swój własny rachunek za prąd, no to winszuje, jeżeli jest w stanie go w 100% zrozumieć i te wszystkie składowe sobie policzyć. Natomiast tutaj mamy przede wszystkim duże koszty dystrybucji, czyli właśnie tego przesyłu energii w Polsce na tak naprawdę duże odległości, jeżeli chodzi o cały system energetyczny. Jeżeli byśmy to zamknęli do poziomu klastra, do jednego obszaru, moglibyśmy tą dystrybucję, ten przesył naprawdę mieć bardzo mocno kosztowo ograniczony. I nowe przepisy dla klastrów energii. Proszę Państwa, to też jest tak, że jeżeli klastry energii będą uregulowane, jest projekt ustawy UC 99, jest szansa, że być może w drugim kwartale tego roku, czyli do wakacji, może zostanie wprowadzony pod obrady Sejmu, jeżeli nie, no to pewnie w drugiej połowie tego roku. Natomiast to jest właśnie taka komplikacja, która moim zdaniem jest zupełnie niepotrzebna, ponieważ mamy przede wszystkim ograniczenie mocy w klastrze do 100 MW, jeżeli chodzi o energię elektryczną. Nie wiemy zupełnie, z jakiego powodu ogranicza się produkcję energii w klastrze, jeżeli tej energii wszyscy tak bardzo aktualnie potrzebujemy. Ograniczenie możliwości przyłączeń źródeł w klastrze do linii niższej niż 110 kV. Bardzo dużo inwestycji aktualnie przyłącza się właśnie do 110 i też z niewiadomych powodów ustawodawca postanowił w klastrze przyłączenia do 110 kV ograniczyć. Brak regulacji dotyczących umów między klastrem, koordynatorem klastra a lokalnym OSD. To jest, proszę Państwa, pięta achillesowa całej tej regulacji i w ogóle obecności klastrów w Polsce i rozwoju klastrów w Polsce, ponieważ niestety bez współpracy z operatorami systemu dystrybucji nie jesteśmy w stanie rozwijać klastrów, ponieważ to od nich zależy właśnie przepływ tej energii, jak już powiedziałem, z miejsca A do miejsca B w klastrze. Nie ma tych regulacji szczegółowych i poza deklaracją, że mamy współpracować z OSD, de facto nie wiemy na dokładnie jakich zasadach. Drugi bardzo istotny punkt, którego niestety nie ma w tych nowych przepisach, brak regulacji uczestnictwa jednostek samorządu terytorialnego w obrocie energią w klastrze, w szczególności w zakresie stosowania prawa zamówień publicznych. Proszę Państwa, nie ma takiego rozwiązania w tej chwili i nie ma wyjątku od stosowania prawa zamówień publicznych, jeżeli chcielibyśmy nabywać energię produkowaną w klastrze przez jednostkę samorządu terytorialnego. Nie jest to normalny podmiot gospodarczy, jak wszyscy wiemy. Jeżeli produkujemy prąd i produkujemy energię, chcielibyśmy, aby nasz kontrakt z odbiorcą był jak najdłuższy. To są zazwyczaj 10, nawet 15-letnie kontrakty. Nie ma takiej możliwości, aby tego typu kontrakt zawrzeć z samorządem. Samorząd zawsze musi zastosować prawo zamówień publicznych.
i umowy, powiedzmy na okres 3 lat. Więc zupełnie rozbija to w tym momencie możliwość budowania OZE lokalnie na potrzeby lokalnego rynku, na potrzeby społeczności lokalnej, ponieważ dla przedsiębiorców oczywiście nie ma problemu, można to zrobić. Natomiast jeden z podstawowych czynników, dla których klastry powstają w Polsce, to jest właśnie zaspokojenie lokalnego zapotrzebowania w energię elektryczną i jak na razie ustawodawca nie daje nam żadnych narzędzi, aby te deklaracje i ta idea mogła zostać wprowadzona w życie. Wyciąg, proszę Państwa, z tych nowych przepisów, też takich, które regulują klastry, które doprecyzowują, jak klaster ma wyglądać, jakie ma spełnić wymogi, jeżeli będzie miał być wpisany do rejestru klastrów prowadzonego przez prezesa URE. Zostawiam Państwu ten slajd, na pewno organizatorzy będą w stanie przekazać też tą prezentację. Nie będę w tej chwili się rozwodził nad wszystkimi punktami. Jedna żółta kropka tylko na tym slajdzie istotna, to jest data, od kiedy ta ustawa mogłaby wejść i te przepisy mogłyby wejść w życie. Oczywiście tego nie wiemy i to też jest bardzo duża wada tych rozwiązań, że są procesowane już od ponad 2 lat i niestety końca nie widać. Proszę Państwa, dziękuję uprzejmie, bardzo dziękuję za zaproszenie. Cieszymy się, że jako Krajowa Izba Klastrów Energii i OZE możemy też zabrać głos w tej dyskusji tutaj toczącej się. Liczymy, że również będziemy mogli wpłynąć na rozwój energetyki rozproszonej, lokalnej w Polsce. Dziękuję uprzejmie.